Witam Was z tej strony The Gold kropka P L, a przed nami pierwszy interior szpitala na serwerze Holiday R P, wykonany przeze mnie. Tutaj mamy wejście do szpitala, dywanik. Dywanik to jest tak jakby mój znak rozpoznawczy, że interior został wykonany przeze mnie. Tutaj mamy taką mini aptekę. Szpital został prosto wykonany, bo na razie y, budżet, nazwijmy to tak, budżet szpitala jest dość niski. I tutaj mamy właśnie aptekę, produkty do sprzedania, do kupienia, kasę, lodówkę specjalnie na specjalne lekarstwa, też komputery do sprawdzania ceny danego, danego lekarstwa, danego produktu. Ym, Pomieszczenie główne jest dosyć obszerne, ponieważ miałem kilka dodatkowych planów, jednak na razie nie zostaną one wykonane. Tutaj znajdujemy właśnie, yy, rejestrację, punkt rejestracyjny, gdzie możemy się zarejestrować lub umówić na wizytę u lekarza. Tam mamy poczekalnię, gdzie czekamy na danego lekarza. Tutaj mamy wejście na górze, na górę. Tak. Yy, tutaj znajduje się mały bufecik, w którym możemy kupić sobie coś do jedzenia. I dwa główne pomieszczenia. Głównym pomieszczeniem jest sala ordynatora lub sala przyjęć lekarskich. Nie wiem, jak to lider szpitala wykona. Jednak możemy się spodziewać, że znajdzie się to jako gabinet lekarski. Tutaj mikropoczekalnia dla, dla na przykład rodzica lub dziecka i telewizor dla niego specjalnie. A tutaj mamy salę, salę chorych. Jak widać, sprzęt jest dosyć nowoczesny i kilka, jest kilka łóżek, dzięki któremu kilka osób może spoczywać na sali i miejsce dla ubogich lub po prostu miejsce, gdzie można wykonywać podstawowe operacje. Szpital nie jest przystosowany do operacji zaawansowanych typu przeszczepu serca i tak dalej, więc raczej do, do ratowania życia niż, niż do właśnie takiej poważnej zabawy. Także zapraszam Was serdecznie na forum, na serwer. Start dziś o osiemnastej. Dziękuję, do zobaczenia, na razie, hej, pa.